I dobra, tutaj do tego ja sobie włączę nagrywanie, bo tutaj czuję, że to będzie na strzała, nie? Cały, cały legendarny loch. Na strzała, normalnie tak leci. Żartowałem jak coś. No ciastek podsumował, no. Orędziem zmieni świat. Zobaczymy, jakie to orędzie będzie. <clears throat> O, cztery darmowe klucze, to lubimy. Otwieramy. Mm. No bije się, no. Co ja będę uciekał z taką klątwą? Daj mu szansę. No właśnie, daj mu szansę. Dobra, to nie będzie podejście na strzał na pewno. Pierdolenie atencji jeszcze nie, nic niczego nie zmieniła. No ciężko, ciężko, żeby zmienił coś, no. Uuu. Ale mi dał teraz Hans. Lecimy, zbieramy klucze. Dotrwać do sklepu kolejnego. Jako tako to będzie. Póki co farmię sobie klucze. Raz bosik, kabanosik. Co tu mamy? Klata. Tu taka klata. Dobra, do, do kotła. Kotła rzucamy. Szansa na ucieczkę. To jest fajne, ale no to jest pewniejsze na razie, więc wezmę sobie to. Ja tu będę uciekał. No mówię, do, do tego sklepu chcę sobie dotrwać. Dobra, teraz na pewno muszę uciekać albo brać komnaty z kluczami. Tutaj jest gaming pod, pod jedno podejście. Zobaczymy, czy się uda. Dobra, szukam oczywiście tutaj dużego heala. Tylko na spokojnie, żeby <clears throat> nie przeklikać go, nie ominąć. Dobra, mamy. Mamy dużego heala. Dobra, jest... Oj! Mogłem poczekać chyba, aż mi się skończy ta klątwa. No dobra, zaryzykujmy. No i tu dostałem dosyć sporo. Dobra, H P mam jakoś osiemdziesiąt procent. No i teraz by trzeba było jakiegoś bafika trafić ze skrzynki czy czegoś. To wtedy by były jakiekolwiek szanse, nie? A tak trzeba na przypale troszkę tu lecieć. Jakby się udało trafić kolejną runkę. Oj, na cztery, okej, zawsze coś. Bezpiecznie, bezpiecznie.
Dobra, kamień, papier, nożyce. Pytanie do czatu. Tym razem się musi udać. Dzisiaj ani razu jeszcze nie siadło dobrze. To może teraz. Oh no! Śmiesznie. No. Trzeba zapamiętać, nożyczki są po czesku jak te. Jak nóżki po prostu. O, ale heal się trafił. Ty, to jest podejście na strzała. <clears throat> O Ginuta widzę, no właśnie tutaj zapuszczona, ładnie, ładnie. Minecraftowa, klimatycznie. Fajnie, fajnie. Dobra, dobra, ładujemy do plecaka. E, I czy jest jakaś fajna runka? Mniejsze obrażenia od potworów, ale za drzwiami potwory to nie. E, to jest ok. Bić się raczej nie chcę, więc biorę to. Brat zapomniał wyciszyć muzyki grając w grę bez kitu. Minecraft w tyle został i co? Jest jak jest. Wrota prób. Niby można. Czy warto? No to są sami przeciwnicy, więc ogólnie pod przejście na jeden raz się nie opłaca. Tutaj pod content typowo to jest. Jakbym zrobił przejście na jeden raz i zrobił komnatę z legendami, to by było w ogóle... Wow! Ja już myślałem o tu epiki, ale mnie zbejtowali. Już, już myślałem... O, dobra. Już tutaj ciśnienie podskoczyło z emocji, ale... No niezły bait, niezły bait, ale na lepsze epiki niż nic. Dobra, lecimy dalej. Na razie cały czas to jest jedno podejście, przypomnę tylko. Też już myślałem, zobaczyłem jak te przedmioty zaczęły wyskakiwać, nie? Już takie, o cholera, P Z w szoku by był. Kurczę, no jest fa... Chciałem powiedzieć, jest fajnie. Nie skończyłem mówić, że jest fajnie, już nie było fa... Jest fajnie. I co mam teraz wziąć w sklepie? Dobra, czekajcie, czekajcie. Strategiczne podejście do tematu. Co mi się najbardziej przyda teraz? A nie, jakbym sobie wziął ten, yy, otwieranie komnat albo demontaż pułapek? To albo pułapki. Właśnie kluczy jest mało, ale to jakby wychodzę na plus z kluczami z tym, nie? A jak tutaj chcę grać pod to jedno podejście, jakby dało radę, jakby trafił te cztery komnaty, to wydam grzyba, ale no kurczę, już bym chciał to na strzała zrobić. Więc wezmę sobie to. No dobra, to biorę sobie to. Dwa klucze do przodu, pójdzie. Tu jeszcze mam trochę heala, więc wypadałoby się troszkę pobić z oponentami. Jakieś klucze wpadną. O kurczę, czy ryzykować? To jest pytanie. Dobra.
Kurde, nie było warto. <clears throat> Ja wiem, że klątwa tutaj była, ale no tyle kluczy na szali było, no to kusiło człowieka, no. Cholera jasna, za, zawsze to samo. Dobra, ale nie jest źle, nie jest źle, pod kontrolą. Dojść do bossa sobie, patrzcie, tutaj mam... Nie, no nie. Moje klucze poszły w piździec. Ale spokojnie, jest stabilnie, jest stabilnie. To jest sytuacja bardzo dynamiczna na tym podejściu. Muzyka też jest w ogóle, jest chaos totalny. Ale wyciągniemy to, wyciągniemy. Pająk był nisko? Aha, ej, to ma znaczenie też, to nie wiedziałem. <clears throat> Za cztery klucze na trzecie piętro. No zostawiłem trzy, ale no mogłem, mogłem. Dobra, no zobaczymy, zobaczymy. Jakąś dobrą runkę mi zarzuć, zarzuć tutaj, chłopie. O, nie widzę tu fajnej runki. Tak, no dobrze mówisz, ciastek. Dobra, to bierzemy mniej przeklętych drzwi. Zobaczymy, zobaczymy. Zostało dwadzieścia pięć pięter. Czy się uda? Nie wiem, jest klucznik jeszcze po drodze. Trzy klucze by trzeba było zostawić na leczenie, więc chyba teraz po prostu próbuję uciec i przeżyć. Kurczę, i tutaj? No lepiej użyć klucza mimo wszystko, mi się wydaje. Masz disarm? A, faktycznie, nie, no jestem pośledzony, nie no. Teraz bym musiał zawalczyć, żeby kluczyk zdobyć na dużego heala. <clears throat> No i podejście, no zjebałem, zjebałem. Muszę zawalczyć po klucz. Dobra. Czekajcie, idealnie, idealnie. Teraz dużego heala. <clears throat> Klątwa za walkę jest ta, co więcej obrażeń dostaje teraz. Spokojnie, spokojnie, patrzcie, tutaj no zero kluczy co prawda, ale tutaj... Kurczę, jeden by się przydało chyba ogólnie złapać, mi się wydaje. Zaraz zobaczymy. Tym razem pamiętałem, że mam disarma. Kurde, mało, mało pouciekałem. Ciężko, ciężko będzie. Tutaj jedynie właśnie jakieś takie random pokoje mogą mnie uratować. Ale generalnie mega ciężko to, to skończyć na strzała. Kurczę, już liczyłem na jakiegoś narratora, coś. Klucza nie mam. <laughs> To ten klucz, bez kitu. Kurczę, dostałem obrażenia. Jeszcze raz przeżyję, ale bez heala to jestem... <gasps> Mamy heala! No teraz to jest do zrobienia jeszcze, to jest do zrobienia, kurczę. Tylko bym musiał uniknąć trzy razy. Raz się udało, tutaj za darmo. Lawa, no nie!
Cholera. Matematycznie szanse są, ale w rzeczywistości... Kurde, zabrakło troszkę. Jeden, one off. Cholera jasna. Ale dobra, dokończmy sobie już tutaj. Dobijmy do sześćdziesięciu. Kurczę, gdyby nie ta lawa jeszcze. Patrzę, złoty pokój, mamy to, nie? I dupa. Ale sobie zrobimy tak. Ten jeden klucz, no ciastek, dobrze mówisz. Jeden klucz. I pierścień, no dobra. I co jeszcze? Czapa. I rękawice, cholera.